Wyjeżdżam na wakacje, na których będę leżeć nad basenem przez 10 dni. Także pokażę wam, jakie książki ze sobą zabieram i uwaga, będzie ich dużo, będą grube, <laughs> bo jestem osobą, która nie potrafi zdecydować, co chce czytać w danym momencie i musi mieć dostępne opcje, bo wiecie, to nie tak, że czytam jedną książkę i czytam ją do końca, tylko ja czytam naraz 10 książek i bardzo często jeszcze jakiś słucham, bo potrzebuję dużo zmian i bodźców w swoim życiu. Zaczynajmy. Zacznę od tego, że biorę swoją książkę, bo muszę zrobić zdjęcie do serii Past zwiedza świat, czyli po prostu za każdym razem, jak gdzieś jadę, zabieram swoją książkę, żeby zrobić zdjęcie na jakimś historycznym tle, a przy okazji zabieram ją też dla mojego uczonego, bo obiecał mi, że w końcu przeczyta. Nie żeby jakoś mi bardzo zależało, ale powiedział, że przeczyta. Kolejną książką jest książka, którą już zaczęłam czytać. Jestem gdzieś w połowie, ale ostatnio ją przerwałam, więc jest szansa, że jej nie skończę do tamtego czasu, bo tak. Jest to opowieść podręcznej Margaret Atwood. Ogólnie ja myślę, że jakbym nie oglądała serialu, to bym mega ją zjadła od razu, ale przez to, że oglądałam serial, no to wiem mniej więcej, co się dzieje i co będzie się dziać, więc aż tak mnie nie wciągnęła, ale jest bardzo dobra. Biorę Babel, <laughs> tak. Ja mam dwie walizki 20 kilo, tak? Te książki może będą ważyć maksymalnie dwa, także oceniajcie mnie. Biorę Babel. Babel przesłuchałam do połowy, ale jako że kupiłam tą, chciałam mieć bardzo to wydanie, bo jest prześlicznie ta książka wydana, to uznałam, że przeczytam ją po prostu jeszcze raz od początku. Biorę ze sobą mój nowy nabytek, który kupiłam przedwczoraj. <laughs> Jest to Katabaza. I ją sobie akurat zostawiłam totalnie na wakacje. Od niej w ogóle będę zaczynać. Kolejną książką, jakbym przeczytała Katabazę i nie chciała czytać nic z tego, co zostało, ale nad nią się jeszcze zastanawiam, jest Tajemna historia. A jeżeli chciałabym poczytać coś, co nie jest beletrystyką, tylko poczytać coś, co może dać mi się czegoś nauczyć, to biorę ze sobą Wolność choroba, na którą nie ma lekarstwa Sławoja Žižka. Też już zaczęłam ją czytać, ale no nie poszło mi jakoś super mocno. Dobrze. Straciłam vibe na czytanie takich książek w tym miesiącu, więc zobaczymy. Biorę. To tyle. Boję się, że nie będzie internetu, wiecie, dlatego tak. Jest szansa, że w ogóle żadnej nie przeczytam jeszcze na koniec. A, i biorę ze sobą jeszcze czytnik i kupuję sobie dostęp do Legimi, żeby w razie co móc przeczytać jakiś romans albo young adult, albo coś takiego. Także to tyle, kupujcie Past i